Witam Państwa bardzo serdecznie. W odcinku czwartym pan Marek Tomasz Chodorowski, autor książki Bestia - cywilizacja nad przepaścią, podał przykład spektakularnego zbliżania się do siebie centrum świata żydowskiego i katolickiego. Obydwa zlokalizowane zostały w szesnastowiecznej Pradze. Wskazał przy tym na największą zagadkę epoki nowożytnej, na którą nikt do tej pory nie zwrócił uwagi. Zapraszam do obejrzenia piątego odcinka trzeciej części rozmów z panem Markiem Chodorowskim pod tytułem Zawód pożyczkodawca. Panie Marku, czy poza Meiselem pojawili się w czeskiej Pradze inni żydowscy finansiści?
No, oczywiście tak, choćby wymieniony już we wcześniejszym odcinku Jacob Batsheba, Baseba, Basevi von Treuenberg, urodzony w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym w Weronie, zmarł w tysiąc sześćset trzydziestym czwartym w Mlada Boleslav. No, czyli żył w Czechach, był czeskim, tak zwanym dworskim Żydem, także finansistą. Jego ojciec Abram Basz, tu warto zwrócić uwagę na kompletną zmianę nazwisk, pochodził z Włoch. Zatem ze środowiska Żydów, no, którzy uważali się na pewno w szesnastym wieku za żydowską elitę.
A czy przy, przynajmniej w tym przypadku znane są źródła pochodzenia jego majątku?
No i jedynie do pewnego stopnia. I no, tak to brzmi, że prawdopodobnie znowu mamy do czynienia tylko z alibi. Podobno zaczynał od handlu srebrem, głównego składnika ówczesnych monet i walut. No ale tak się składa, że z czasem, a nawet bardzo szybko stał się ulubionym pożyczkodawcą aż trzech cesarzy, czyli Rudolfa, Macieja i Ferdynanda drugiego Habsburgów. I nie tylko pożyczkodawcą, także głównym dostawcą, zaopatrzeniowcem ich armii, no, do czego doszło zwłaszcza podczas wojny trzydziestoletniej.
Czyli żył z tego, że ogromne kwoty oddawał lub przekazywał innym.
No, na to wygląda. Pożyczał cesarzom nieustannie z ogromną pasją i zaangażowaniem, zwłaszcza Ferdynandowi drugiemu, uwikłanemu bezpośrednio w najdłuższą wojnę religijną na Starym Kontynencie. Przypomnę daty tysiąc sześćset osiemnaście do tysiąc sześćset czterdzieści osiem.
A czy cesarz w jakikolwiek sposób panu Basewiemu się odwdzięczył?
No, to, y, oczywiście tak, to znaczy nadał swojemu wierzycielowi godność szlachecką i dodał mu do nazwiska tytuł von Treuenberg, no, co możemy przetłumaczyć jako wierna góra. Tytuł pochodził prawdopodobnie od słowa wierzyciel, czyli od niezachwianej wiary Basewiego, że Ferdynand drugi Habsburg pożyczone kwoty kiedykolwiek mu odda.
Czyli tytuł jak order.
No, doszły też przywileje w tym, no, i, i warto nawet przywilejom się zapozna- przyjrzeć, w tym wśród przywilejów prawo do zajmowania się jakimkolwiek biznesem w dowolnej części imperium, no, które brzmiało czy to w miastach, miasteczkach, czy na targowiskach, w Pradze i Wiedniu oraz w innych miejscach, w których Żydom wolno przebywać lub nie, nabywać majątek, mieszkać gdziekolwiek mu się podoba. Jego majątek wolny jest od podatków, danin, ceł. Może przebywać w kwaterach cesarskich i nie podlega żadnemu trybunałowi, z wyjątkiem Trybunału Marszałka Sądu. No i teraz dodajmy, że przywileje te zostały Basewiemu nadane jeszcze przez wcześniejszych pożyczkobiorców, czyli Rudolfa drugiego i Macieja Habsburgów. No i wszystkie były dziedziczne.
Czyli funkcjonował przyzwoicie jak na tamte czasy.
No, co najmniej na szczęście objął też własnym dobrostanem społeczność żydowską i to społeczność na potężnych obszarach cesarstwa, czyli w tym wypadku całego cesarstwa, Świętego Cesarstwa Rzymskiego, czyli ta jedna trzecia Europy. Dzielnica żydowska, choćby w Pradze, w czeskiej Pradze, chroniona była przez Straż Wojskową, a i to już w roku tysiąc sześćset dwudziestym, no przede wszystkim w czasie krwawych walk czeskich protestantów z czeskimi katolik- katolikami, czyli z wojskami cesarskimi. No i choćby to chronienie przez Straż Wojskową wyraźnie podkreślało, że Żydów konflikt ten nie dotyczy.
Faktycznie nie dotyczył?
W tym sensie, że żydowscy finansiści wspierali z pełną swobodą obydwie strony trzydziestoletniego konfliktu, no, który, który rozlał się po całym starym kontynencie. I to konfliktu, w wyniku którego ludność Czech zmniejszyła się o trzy czwarte, o siedemdziesiąt pięć procent, a kraj był całkowicie zrujnowany. No i w związku z tym, co się stało, pożyczki naprawdę stały się niezbędne. I no, jak gdyby nie dawało się bez pożyczek przejść do, do, do odbudowy.
A czy Jakob Basevi w trakcie wojny trzydziestoletniej zubożał?
Niewiele na to wskazuje. U schyłku życia, czyli w roku tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym wpłacił choćby jedną piątą grzywny, bardzo dużej grzywny, nałożonej na rabina Lipmana Hellera. Podaje się dwanaście tysięcy talarów. No, trzeba by to przeliczać według cen, dzisiejszych cen złota i wagi tych talarów. Ale wspierał też bardzo dużymi kwotami do końca swojego życia wspólnotę żydowską w Palestynie.
No, kara nałożona na rabina w tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym roku to chyba była rzadkość.
No, raczej nie, niecodziennej, dlatego warto, warto odnotowania. Wynikała z donosu. Donos na, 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 na rabina Hellera to jest bardzo takie być może zdumiewające, skierowany został do cesarskiego rządu, a złożyli go prascy kupcy żydowscy, czyli jego własna społeczność, którzy nagle zirytowali się na opodatkowanie społeczności żydowskiej w Pradze, które odebrali jako opodatkowanie przez Kachał.
Czy mamy z tego rozumieć, że społeczność ży- żydowska nie była solidarna?
No i właśnie bardzo często nie była. Skargę żydowskich kupców na praski Kachał rozpatrywała komisja pod przewodnictwem Hellera, no wówczas wpływowego wiedeńskiego i praskiego rabina, ale yy, niestety ta komisja żydowska skargi Żydów nie uznała. No i w wyniku tego rozstrzygnięcia do Wiednia, do katolickiego cesarza poszedł żydowski donos.
A czego dotyczyła ta skarga?
Czeskie gminy żydowskie były zobowiązane wpłacać każdego roku administracji dworskiej cesarza Ferdynanda drugiego czterdzieści tysięcy talarów. No i kwota ta została rozłożona proporcjonalnie, no, została rozłożona przez Kachał w wyniku decyzji Kachału na wszystkie gminy, w tym na gminę praską, następnie na każdą rodzinę żydowską, proporcjonalnie do majątku i do przychodów. No i to właśnie obciążenie, no, które wynikało z jakiegoś rozstrzygnięcia, jak, jak takie podatki płacić, to obciążenie praskich kupców wywołało protest.
To myślę, że trudno sobie dzisiaj wyobrazić takie nadzwyczajne dodatkowe opodatkowanie. Co pan o tym sądzi?
No, tak, dlatego że dotknęło społeczność żydowską i to było dziwne, no bo to były czasy, w których raczej obciążenia żydowskie były zmniejszane. Ale więcej, dotknęło społeczność, która z dzisiejszego punktu widzenia jest absolutnie nietykalna. Donos żydowski mówił, i, i to takie zdanie, które wynika z tego pisma, rabina pisma pełne są zarzutów przeciwko religii tego kraju, czyli przeciwko, mamy rozumieć, chrześcijaństwu. W związku z czym rabin Heller został natychmiast w roku tysiąc sześćset dwudziestym dziewiątym aresztowany, następnie skazany na karę śmierci, którą po długich negocjacjach, jak możemy się domyślić, nie bez udziału ogromnych pieniędzy, cesarz zgodził się zamienić na gigantyczną grzywnę połączoną z, pozba- z pozbawieniem rabina funkcji.
A na co liczyli bogaci kupcy żydowscy?
No tego właśnie nie, nie wiadomo. Nie, niewykluczone, że znaleźli się wśród nich przekupieni żydowscy prowokatorzy.
To kto w takim razie, skoro zostali przekupieni, mógł żydowskim prowokatorom zapłacić?
W, w grę wchodzi w, w, w przypadku tej historii z roku tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego kilka postaci z wysłannikami Watykanu włącznie. Aresztowanie no, szanowanego i, i znanego, sławnego rabina splot, splotło się z serią intryg politycznych na dworze Ferdynanda drugiego Habsburga, kierowanych między innymi przeciwko niezwykle wpływowemu Bassewiemu, ale też jego znajomemu, wspólnikowi w biznesie, generałowi Albrechtowi von Wallenstein.
Prawdopodobnie przechodziło o przechwycenie intratnych wspólnych interesów Basewiego i Wallensteina, ale także o dokonanie zmian personalnych na dworze. No i to spowodowało, że w rezultacie zainicjowano krótką antyżydowską kampanię Habsburgów, no, do której po cichu gdzieś tam w kuluarach zachęcał Watykan.
A co stało się z rabinem Hellerem?
Doniesienia historyczne są takie, że spłacał grzywnę, oczywiście przy ogromnym wsparciu Basewiego, a po czym opuścił cesarstwo i u schyłku swojego życia na, na kilka lat skierował się do Rzeczpospolitej Obojga Narodów.
Aż chce się krzyknąć, jak trwoga to do Boga.
Rzeczpospolita w pierwszej połowie siedemnastego wieku faktycznie wydawała się no, bardzo bezpieczną twierdzą. Rabin Heller był już znanym talmudystą, autorem słynnego komentarza do Miszny. No i do dzisiaj jest wspominany, że jako rabin Wiednia założył gminę żydowską w dzielnicy Leopoldstadt, no do, do czego doszło około tysiąc sześćset dwudziestego piątego. Z kolei od tysiąc sześćset dwudziestego siódmego był już rabinem Pragi.
Ale co robił na terenach Rzeczpospolitej?
Pełnił kolejno funkcję rabina w Niemirowie w tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym, we Włodzimierzu na Wołyniu następnie, po czym stał się przewodniczącym sądu rabinackiego w Krakowie i jednym z dwóch naczelnych rabinów tej gminy, no do, do czego doszło około tysiąc sześćset czterdziestego trzeciego. Na koniec kierował krakowską jesziwą jako naczelny rabin Krakowa. Zmarł w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym.
A dlaczego w ogóle wspominamy rabina Hellera?
Jego historia wskazuje na brak barier państwowych i językowych w przypadku społeczności żydowskiej, a także na kierunek ucieczki Żydów, gdy zaczynały się gdziekolwiek na terenach europejskich prawdziwe kłopoty. I tym kierunkiem w siedemnastym wieku, zwłaszcza w pierwszej połowie siedemnastego wieku, była nienaruszona jeszcze Rzeczpospolita. Rzeczpospolita, czyli światowe wówczas centrum cywilizacji i tolerancji. Przy okazji możemy dostrzec problemy Żydów, jakie pojawiły się z początkiem lat trzydziestych siedemnastego stulecia w krajach zachodniej Europy, ale dodajmy, były to kłopoty chwilowe i ostatnie już w historii Żydów. Co więcej, bardzo szybko zostały rozwiązane.
W jaki sposób?
Z Habsburgami wystarczyło zaczekać. Toczyła się wojna trzydziestoletnia. A wiadomo było, że finansowa pomoc żydowska będzie potrzebna prędzej czy później i że o, o taką pomoc zwró- zwrócą się również władcy w Wiedniu. Dodatkowy problem pojawił się na Wyspach Brytyjskich w związku z zainicjowaną tam do, no, w, w, pod koniec wojny trzydziestoletniej tak zwaną rewolucją parlamentarną. Może przypomnę daty tej rewolucji. Rozpoczęła się około tysiąc sześćset czterdziestego drugiego, około tysiąc sześćset pięćdziesiątego pierwszego mniej więcej możemy uznać, że została zakończona. No i oczywiście władzę dyktatorską w tamtym czasie w Wielkiej Brytanii sprawował Oliver Cromwell.
I co to oznacza?
Oznacza to, że podjęto wówczas udaną próbę, znaczy w ramach tej rewolucji parlamentarnej w Anglii, przywołania europejskich monarchów do rzeczywistości. Z kolei musimy sobie uświadomić, że świat finansowy znalazł się po roku tysiąc sześćsetnym w nieprawdopodobnym wręcz, nawet z dzisiejszego punktu widzenia, inwestycyjnym rozpędzie. I żeby uświadomić sobie, jaki to był, jaka to była eksplozja wszelkiego typu inwestycji i ekspansji. Angielska kompania moskiewska zainicjowała swoją działalność w roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym. Angielska kompania wschodnia, no, która opanowała w zasadzie całkowicie handel na Bałtyku, została, a jak opanowała, no to oczywiście od tej właśnie kompanii zależało przychody i powodzenie Rzeczpospolitej. Musimy to sobie uświadomić. Więc została zarejestrowana w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym przywilejem nadanym przez Elżbietę Pierwszą. Brytyjska kompania wschodnioindyjska wystartowała z działalnością w roku tysiąc sześćsetnym. Holenderska kompania wschodnioindyjska w roku tysiąc sześćset drugim wraz z giełdą w Amsterdamie. Duńska kompania wschodnioindyjska w tysiąc sześćset szesnastym, holenderska kompania zachodnioindyjska w roku tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym, no i szwedzka kompania wschodnioindyjska w tysiąc sześćset trzydziestym pierwszym.
I co to dla dzisiejszych obserwatorów powinno oznaczać?
Że w coraz większym stopniu o kierunkach polityki decydowali finansiści i ogólnie biznes, nie cesarze i królowie. Zwłaszcza na wyspach monarcha nie był już panem sytuacji.
To w jaki sposób przywołano w takim razie europejskich monarchów do opamiętania?
W roku czterdziestym drugim, jak już mówiliśmy, rozpoczęła się w Anglii wojna domowa, na jej czele stał Cromwell. I co charakterystyczne, niemalże od ręki znalazł finansowanie, zbudował własne oddziały, wyszkolił je, wszystkie swoje bitwy wygrał. I to na tyle wygrał, że trzydziestego stycznia tysiąc sześćset czterdziestego dziewiątego roku król Karol pierwszy Stuart został ścięty. O tym rozmawialiśmy już wcześniej. Zatem jak widzimy, bardzo szybko udowodniono monarchom europejskim, że nie są niezbędni.
Tylko europejskim monarchom?
Tak naprawdę cichy podbój przy użyciu biznesu, czyli w tym tak zwanego oświecenia oraz tak zwanej demokracji par- parlamentarnej, nie dotyczył wyłącznie Europy, ale być może no, na szczęście, dla szczęście, na szczęście dla nas, na, na szczęście dla świata, niektóre cywilizacje temu wyjątkowo sprytnemu podbojowi prowadzonemu przez stulecia mimo wszystko nie uległy.
Z jakiego powodu? Dlaczego?
Ze względu na swój wiek choćby. Na ich tle szesnastowieczna Europa była młoda, niedoświadczona, uległa wszystkim złudzeniom.
To dlaczego w takim razie na, na szczęście?
Ponieważ użyte do podboju środki, czy, no, czyli to tak głosił pewien mit zachodni, czyli uczciwy, wolny biznes, owo oświecenie oraz demokracja parlamentarna, okazały się w praktyce wyłącznie złudzeniem, a dokładniej oszustwem.